Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam w dziesiątym odcinku na temat pojazdów z gry Grand Theft Auto San Andreas i w dzisiejszym odcinku już zmieniamy kategorię. Samochody terenowe, że tak powiem, nam się skończyły i przechodzimy tym razem do samochodów sportowych. I na pierwszy ogień idzie Banshee. Banshee jest samochodem z napędem na tylne koła, ma silnik dziesięciocylindrowy z przodu. I w Grand Theft Auto San Andreas właśnie, e, którym się zajmujemy, <clears throat> przypomina Dodge'a Vipera R T dziesięć pierwszej generacji z lat dziewięćdziesiątych, e, z pewnymi, e, drobnymi różnicami, takimi jak inny wydech, inne światła przednie i tak dalej. No i też powi- warto powiedzieć oczywiście o parametrach tego samochodu. E, jak na samochód sportowy wiadomo, że będą one dość solidne. E, I od momentu wprowadzenia go do gry ma przeciwstawne cechy. Z jednej strony ten pojazd jest jednym z najszybszych sportowych samochodów w serii, a z drugiej strony słabo wchodzi w zakręty, e, z powodu tego, że jest napędzany na tylne koła. Także może wpadać w poślizg przy ostrych zakrętach, e, jeżeli są te zakręty brane z dużą prędkością. E, Zostało to aż niezmienione do G T A cztery. E, Ale o G T A cztery nie będziemy mówić, bo zajmujemy się San Andreas. E, Także nie będę wspominał o tych poprawkach, które zostały uwzględnione w G T A cztery. I przejdźmy do ciekawostek teraz na temat Banshee. No i tak, w Grand Theft Auto San Andreas, jeżeli uszkodzimy tylną część Banshee, rejestracja zmieni się na D B P, czyli nazwę firmy ochroniarskiej występującej w Grand Theft Auto Vice City. No i pora też powiedzieć o występowaniu tego pojazdu w grze. Jeździ po, po śródmieściach wszystkich trzech miast. E, I w, La, e, w San Fierro znajduje się w alejce obok Cobra Martial Arts, czyli tam, gdzie możemy się szkolić karate, e, w dzielnicy Garcia. Samochód zawsze jest w kolorze niebieskim z czarnym pasem. Można go również zaimportować z Easter Basin po ukończeniu list eksportowych, a jego koszt to trzydzieści sześć tysięcy dolarów. Z kolei w, w Las Venturas znajduje się na parkingu przy kasynie Camelot, ale tylko wtedy, gdy jest potrzebny do eksportu. No i to wszystko, co mogłem powiedzieć o Banshee w G T A San Andreas. Wyszedł to chyba najkrótszy odcinek z serii, ale tyle właśnie było informacji na temat tego pojazdu. I takie wychodzą krótkie odcinki właśnie na temat tych pojazdów, więc może jednak zacznę robić podwójne s-, odcinki, bo tak to wyjdzie, jeżeli dobrze pamiętam, sto dwadzieścia, e, sto dwadzieścia odcinków, jak będę nagrywał pojedynczo. Więc napiszcie w komentarzach, jak to zrobić, bo jednak przydałaby się wasza decyzja, żeby t-, bo to jest seria dla was, także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do usłyszenia. Cześć.